Bóg stworzył człowieka mającego ciało, stworzył człowieka mającego duszę, w której jest życie, która jest wieczna i która jest ośrodkiem świadomości, myśli, emocji, ale przede wszystkim dusza człowieka ma wolną wolę. I wreszcie stworzył Bóg człowieka mającego ducha, który był ożywiony przez Ducha Bożego i który łączył człowieka z Bogiem. Gdy człowiek upadł, bo decyzją swojej duszy sprzeciwił się Bogu, bo chciał się od Boga uniezależnić, wtedy dla człowieka stały się trzy rzeczy naraz. Duch w człowieku umarł, więc relacja z Bogiem została zerwana. Na duszy człowieka zaczęła ciążyć wieczna kara oddzielenia od Boga za popełniony przez niego grzech, a ciało zaczęło powoli umierać, podlegać starzeniu, niszczeniu i ostatecznie zaczęło zdążać ku fizycznej śmierci. Spójrzmy na to jeszcze raz. Oto trzy skutki upadku. Śmierć ducha, ukarana, oddzielona od Boga dusza i umierające ciało. A Boży plan zbawienia człowieka jest taki. Jezus, doskonały Syn Boży, wcielił się w to ułomne ludzkie ciało, żył jako jedyny z ludzi doskonałym życiem. Poniósł niezasłużoną śmierć na krzyżu i w ten sposób przebłagał Boga, bo poniósł zastępczą karę za grzech każdego człowieka. Ale potem Bóg wzbudził Jezusa z martwych i obdarzył go nowym ciałem. I to jest Boży sposób na zbawienie każdego człowieka, kto uwierzy takiemu Jezusowi i powierzy mu się na całe swoje życie. I w momencie takiego zawierzenia się Jezusowi dzieją się dwie rzeczy. Duch człowieka zostaje znowu ożywiony, a Duch Święty, sam Bóg, zamieszkuje znowu w człowieku. Dusza człowieka zbawiona jest od kary za swój grzech i przez wiarę w Jezusa ma dostęp do Boga teraz i perspektywę przebywania z Bogiem w wieczności. Ale jak widzisz, pozostaje jeszcze umierające ciało, prawda? Bo gdy powierzasz się Jezusowi, twoje ciało wcale się nie zmienia. Dalej się starzeje, słabnie, choruje i w końcu umiera pomimo twojej wiary i zawierzenia swego życia zmartwychwstałemu Jezusowi.
Dlatego plan zbawienia całego ciebie kończy się dopiero zmartwychwstaniem twojego ciała i obleczenie nim twojej duszy i ducha. Wtedy jesteś ostatecznie zbawiony, jesteś ostatecznie zbawiona, bo dopiero wtedy skutki upadku człowieka w ogrodzie Eden zostaną całkowicie odwrócone.